Witam Was bardzo, bardzo serdecznie w dzisiejszej szkole spotowania Piaszczysta Rzeka Cap Zachodni. Generalnie Piaszczysta Rzeka to jest bardzo rozległa mapa, jednak ja nie czuję się tutaj dobrze spotując. Jest mało miejsc, w których można solidnie pospotować. Pierwszą miejscówką, jaką możemy wykorzystać, jest tutaj ta górka, czyli wychylamy się i cofamy, to jest najbezpieczniejsza opcja. A drugą, mniej bezpieczną, ale dużo bardziej przynoszącą większe profity są te krzaki tutaj. Tutaj musimy uważać, żeby właśnie nie przewrócić drzewa, ponieważ już kilka razy widziałem, jak arta zdejmowała na hita skauta. Tu trochę widzimy i jesteśmy w stanie wyspotować to, co przejeżdża tam, co jedzie tam, co się dzieje troszkę w mieście i do przodu. Jeśli mamy to miejsce obcykane i wiemy, że nic tutaj nie jedzie, możemy zaryzykować podjazd w krzaki w tych okolicach. Spotujemy troszkę dalej, no ale jest to już bardzo niebezpieczne i zawsze musimy dbać o to, żeby mieć gdzie uciec. No i w zasadzie trzecim miejscem to już jest totalnie bardzo niebezpieczne, ponieważ spotujemy nawet kapa przeciwnika. Jest miejscówka tutaj i wtedy ogarniamy dużą część mapy, jednak bardzo rzadko uda się tutaj dostać i stąd spotować. Jeśli chodzi o to miejsce, to tak, jesteśmy narażeni w zasadzie w każde miejsce, które pokazałem, jesteśmy narażeni na ostrzał zewsządkąd, także musimy być gotowi do ucieczki albo w dół, albo do tyłu, tyle że najczęściej kończy się to kilkoma pestkami. Dlatego nie lubię piaszczystej rzeki, ponieważ nie ma jakiegoś dobrego miejsca, gdzie na przykład w 5 na 10 przypadków uda się zrobić fajnego spota. Tutaj raczej rządzi przypadek, szczególnie w momencie, kiedy przerobili tutaj ten środkowy kanion, jest dużo bardziej rozległy, dużo więcej tutaj jeździ, a co za tym idzie, jest dużo większy problem z dostaniem się na miejscówkę do spotowania niewykrytym. Drugim sposobem, tutaj praktycznie w ogóle nie spotuję, ale możecie robić tak, chowamy się i spotujemy wszystko, co będzie wyjeżdżało tutaj. Jedyny mankament, nie spotujemy tej rynny, a co za tym idzie, możemy zostać zaskoczeni przez przeciwnika. No i w momencie, kiedy widzimy, że za nami linia frontu się przesuwa, musimy koniecznie stąd uciec, ponieważ już będziemy łatwym celem narażonym na ostrzał z każdej strony. Jeszcze jedną możliwością spotowania i w zasadzie ostatnią jest spotowanie tu, z tego miejsca. Jedyny problem jest taki, że dość się wychylamy i możemy być narażeni na puszujące czołgi stąd, ale z drugiej strony jesteśmy w stanie wykrywać to, co dzieje się tutaj i zadawać obrażenia. Dla odważnych można troszkę bardziej podjechać tutaj pod rynnę, wychylać się, chować i spotować w zasadzie pod artylerię. Wszystko w odcinku. Zapraszam Was do komentowania, lajkowania, subskrypcji. Niezmiennie mnie motywuje, pomaga w rozwoju kanału i do następnego odcinka. Pozdrawiam, Bany.